Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia 5 grudnia 2023 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja Złe Rozdanie, składająca się z karty Tarota dwójka kielichów, karty Tarota dwójka monet oraz karty Tarota dwójka mieczy o wartości 65 dolarów. No i jak można zobaczyć, w Red Dead Online pojawił się śnieg. U Crippsa w obozie mamy promocję na psy oraz na wybrane ubrania Crippsa. A w katalogu mamy promocję na amunicję. Mamy promocję na koszulę.
Popular these days.
Mamy promocję na spodnie.
Those go pretty fast.
Również mamy promocję na niektóre stroje Bimbrownika. Również w tym miesiącu mamy darmowy strój od Rockstar.
Nice. Seem to have your eye on that. Seem a bit taken with that. Thank you. Sell out of that pretty fast. Uh-huh. Enjoy. You like that?
Jak zauważyliście, w niektórych kategoriach mamy po dwa ubrania, prawdopodobnie mamy dwa darmowe stroje od Rockstar, a mi wyszedł właśnie taki. Mamy również limitowaną odzież.
You like? Those go pretty fast.
Więc jak chodzi o limitowaną odzież, to byłoby na tyle.
Probably move it.
A u rusznikarza mamy promocję na karabiny powtarzalne oraz na pas na broń Levens, jak i kaburę Levens.
Not every best every
A u pasera mamy promocję na łatwopalny bimber oraz na niektóre broszury.
A u Harriet mamy promocję na broszurę Amunicja usypiająca. A u Megi mamy promocję na niektóre przedmioty, na rozbudowy baru i kapeli oraz na ulepszenia bimbrowni. Mamy również promocję na rolę bimbrownika, kosztuje on 10 sztabek złota mniej, czyli 15 sztabek złota. A w stajni mamy promocję na konie wielozadaniowe, na konie bretońskie oraz na konie Norfolk Roadster. Oraz mamy promocję na wszystkie siodła. Za sprzedaż bimbru dostaniemy 2 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za misje fabularne Żywot Bimbrownika. Mamy podwójne nagrody w świątecznym do broni. Całkiem sporo map. Podwójne nagrody za serię wyróżnioną na ten tydzień. Więc to byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.